Zaznacz to, pamiętajmy też, że istotny jest też sposób picia wody. Wskazane są niewielkie łyki, a nie wypijanie całej szklanki naraz. Ja wypijam często pół butelki naraz, jak mi się chce bardzo pić, a już na pewno szklankę. Na pewno nie liczę łyków, chociaż myślę, że w interesie wielu producentów żywności byłoby to, żebyśmy jeszcze zaczęli liczyć łyki. Więc nie dość, że liczymy czas spożywania posiłku, nie dość, że liczymy kalorie, nie dość, że liczymy To jak tutaj zdrowo schudnąć, jeżeli my mamy rozwalony umysł tymi wszystkimi zasadami?
10. Oczywiście, pamiętajcie, nigdy nie schudniecie, dopóki nie zrozumiecie faktycznych przyczyn waszych problemów zdrowotnych. Nigdy nie schudniecie długoterminowo, dopóki nie dowiecie się, co to jest insulina, co to jest grelina, co to jest leptyna i jak te hormony wpływają na to, że twój organizm zaczyna gromadzić tkankę tłuszczową.